Witam Cię w podcaście Finansowe Opowieści, w którym co tydzień opowiadam przede wszystkim o finansach, oszczędzaniu i inwestowaniu. Jeżeli któryś z tematów jest Ci szczególnie bliski i szukasz odpowiedzi na nurtujące Cię pytania, chcesz zadbać o swoją przyszłość albo po prostu lubisz tą tematykę, to dobrze trafiłeś. Nazywam się Artur Radomski, jestem programistą, wykładowcą akademickim, autorem bloga Finansowa T V i kanału o tej samej nazwie.
Dajesz radę. Dajesz radę.
Cześć, dzień dobry, kłaniam się bardzo nisko i zapraszam na najbliższą godzinę w moim towarzystwie. W czwartek w audycji Dajesz Radę pod lupę bierzemy tematy finansowe i zdecydowanie bliżej przyglądamy się wątkom ekonomicznym, dzięki którym oczywiście poszerzamy naszą wiedzę w tym sektorze. A dziś bardzo cenna wiedza, która może przydać się zwłaszcza tym, którzy chcieliby niebawem lub w niedalekiej przyszłości wziąć kredyt. Tu ważna jest historia kredytowa. Jak ją budować i ewentualnie jak ją poprawić, to zdradzi nam już za chwilę Artur Radomski, autor projektu internetowego finansowa kropka t v. A ja nazywam się Mateusz Kulik i zapraszam bardzo gorąco do godziny piętnastej. Słuchacie czwórki w to czwartkowe popołudnie, a z nami jest już zapowiadany gość, czyli Artur Radomski, autor projektu internetowego finansowa kropka t v. Cześć Arturze, witam cię bardzo gorąco.
Cześć, witam Cię i wszystkich słuchaczy. Bardzo mi miło.
Arturze, mam wrażenie, że kredyty wielu z nam teraz nie w głowie, szczególnie po ostatnich podwyżkach stóp procentowych i pewnie coraz mniej z nas będzie sięgać po taką formę finansowania w obawie właśnie przed wysokimi opłatami czy też kosztami, ale kiedyś pewnie po taką pożyczkę sięgniemy. A jeżeli w ogóle jesteśmy na początku naszej drogi, no to pewnie nie mamy wyrobionej tak zwanej historii kredytowej. Arturze, czym w ogóle jest taka historia kredytowa?
No właśnie, zaczęliśmy od historii, bo tak naprawdę ona jest kluczowa, żeby otrzymać w ogóle jakikolwiek kredyt, niezależnie od tego, czy mamy podwyżki stóp procentowych, czy te stopy procentowe są tak niskie, jak były przed tymi podwyżkami, których doświadczamy ostatnimi czasy. Natomiast ta historia kredytowa jest o tyle istotna, że jest potrzebna do tego, aby bank mógł sprawdzić, czy też przyjrzeć się naszym dokonaniom na rynku kredytowym i stwierdził, czy jesteśmy rzeczywiście godnymi zaufania i może nam taki kredyt dać.
Tak sobie myślę, że jakbyśmy wzięli sobie historię naszej przeglądarki, no to tam każdy z nas, albo każdy, kto wejdzie w posiadanie naszego komputera, będzie mógł przejrzeć naszą historię wyszukiwania niektórych stron, czy też niektórych treści internetowych. A w przypadku naszej historii kredytowej, no to właściwie jak ją się bada i kto ją przede wszystkim bada?
Jest jedna instytucja, która może nie tyle co bada, tylko zbiera informacje na nasz temat. Ta instytucja to bik, rozwijając skrót jest to Biuro Informacji Kredytowej i ona sama w sobie nie wydaje opinii na temat tego, czy dać nam kredyt, czy nie. Natomiast zostawia taką decyzję bankowi. Na podstawie informacji, które zbiera i przekazuje, bank jest w stanie stwierdzić, czy my jesteśmy rzeczywiście godnymi zaufania kredytobiorcami.
I co znajduje się w takiej historii kredytowej? Co znajduje się w takiej zakładce zatytułowanej Jan Kowalski?
Przede wszystkim należy rozgraniczyć to, w jaki sposób z biku korzystamy, bo mamy możliwość skorzystania z darmowego raportu, który nie jest tak szczegółowy, ale generalnie w każdym raporcie z biku możemy sprawdzić stan przede wszystkim swoich zobowiązań. Zobowiązań, które przez lata przez nas zostały zaciągane w postaci kredytów, kart kredytowych, pożyczek, debetów w kontach, w zasadzie wszystkich możliwych, ale nie tylko. Są tam informacje o zobowiązaniach, które wynikają z poręczonych przez nas kredytów, czy też informacje takie jak ewentualne wyłudzenia na nasze dane kredytów, tak? Więc jest tam szereg informacji, ale przede wszystkim są tam informacje na nasz temat. To, czy rzeczywiście zaciągamy kredyty i spłacamy je terminowo, w jakiej ilości mamy te kredyty, na jaką kwotę i czy są to kredyty te bardziej fajne, czy te mniej fajne, no, na przykład w postaci kredytów w parabankach.
Powiedziałeś o tych kredytach fajnych albo mniej fajnych i mam wrażenie, że nasza historia kredytowa może być fajna albo mniej fajna. To jak sprawić, by była zdecydowanie bardziej fajna? O tym porozmawiamy sobie już za chwilę. Artur Radomski, autor projektu internetowego Finansowa T V, jest razem z nami w to czwartkowe popołudnie w finansowym wydaniu audycji Dajesz Radę. Arturze, dzisiaj rozmawiamy oczywiście o naszej historii kredytowej. Czym ona właściwie jest i jak ewentualnie możemy ją poprawić? No właśnie, poprawić, bo wielu z nas pewnie ma złą historię kredytową. Pytanie tylko, co to znaczy, że ktoś może mieć dobrą albo złą historię kredytową?
Należy zacząć od tego, że bik na podstawie naszych dokonań generuje tak zwany scoring. Scoring to punktowa ocena ryzyka kredytowego i przekazuje tą informację bankowi. Natomiast ten scoring, czyli taka nasza ocena, jest wyznaczana na podstawie różnych działań, które w związku z kredytami podejmowaliśmy. I teraz, żeby polepszyć naszą historię, czy też pogorszyć, bo tak też się może oczywiście stać, możemy zrobić szereg różnych rzeczy. Jeżeli chodzi o polepszenie naszej historii, to chociażby posiadanie zwykłej karty kredytowej i terminowe jej spłacanie, czy też wzięcie jakiegoś sprzętu A G D, chociażby telefonu, który wymieniamy na raty i terminowe oczywiście ich spłacanie, już generuje jakąś historię, z której możemy a raczej B I K może skorzystać i na tej podstawie ocenić naszą osobę i nasze działania.
I tutaj mamy do czynienia, mam wrażenie, Arturze, z dobrą historią kredytową, a jeżeli w jakiejś tabelce przy nazwisku Jan Kowalski wyświetli się stwierdzenie zła historia kredytowa, to co to właściwie oznacza?
W zasadzie najgorsze, co możemy zrobić, to nie spłacać kredytu, czy też naszych zobowiązań finansowych. Jeżeli takie zadłużenie przekroczy sześćdziesiąt dni i trafi do B I K-u, to ta informacja od razu automatycznie obniża nam naszą ocenę, czyli nasz scoring, który de facto trafia do banku. Natomiast można też popełnić różne inne błędy, na przykład chociażby odpytywać za często banki czy też instytucje finansowe o przeróżne informacje, które chcielibyśmy pozyskać, czy te instytucje chciałyby pozyskać właśnie z B I K-u. Wtedy daje to też jakiś jasny sygnał bankowi, czy też instytucji finansowej o tym, że może mamy jakieś problemy i nie warto nam dać tego kredytu. Może oczywiście zdarzyć się tak, że stracimy naszą tożsamość i wtedy chociażby po zgubieniu dowodu osobistego ktoś może chcieć zaciągnąć jakieś zobowiązania na nasze konto. Może zdarzyć się niestety tak, że nie będziemy nawet o tym wiedzieli i wtedy takie zadłużenia znowu generują nam negatywne punkty, tak, te ujemne punkty, a scoring oczywiście spada.
Arturze, powiedziałeś o tym, że pytanie B I K, czyli Biuro Informacji Kredytowej, zbyt często o nasz scoring, czyli o naszą punktację, dzięki której możemy taki kredyt otrzymać, może być negatywne. No ale z tego co wiem, to dane gromadzone przez B I K nie są tajne. Właściwie każdy z nas może w niezwykle prosty sposób sprawdzić swoją historię kredytową. Czy to znaczy, że jeżeli właśnie zbyt często będziemy się chcieli dowiedzieć o to, jaką mamy zdolność kredytową, to to może negatywnie odbić się właśnie na tej naszej zdolności i historii kredytowej?
Tak, rzeczywiście ten nasz scoring, który jest wyznaczany przez Biuro Informacji Kredytowej, jest wyznaczany na podstawie różnych składowych. I jedną ze składowych jest to, że odpytujemy na przykład zbyt często B I K o to, czy nasza historia kredytowa obliguje nas do tego, czy pozwala nam zaciągnąć kolejny kredyt. No i jeżeli na przykład w jednej instytucji bankowej nie otrzymamy kredytu i pójdziemy do dwóch czy trzech następnych, w których znowu spotkamy się z odmową, wszystko to może generować ujemne punkty, które odbiją się na naszym scoringu.
Co w takim razie zrobić, by ten scoring był zdecydowanie bardziej pozytywny? O tym w czwórce usłyszymy już za chwilę.
Zostańcie z nami. Dziś naszym gościem jest Artur Radomski, czyli autor projektu internetowego finansowa kropka t v i to właśnie z Arturem sprawdzamy, jak poprawić naszą historię kredytową. No bo może zdarzyć się tak, że za rok, za dwa, być może za trzy będziemy chcieli wziąć mniejszą lub większą pożyczkę w banku, no i wtedy taki bank zapyta o naszą historię kredytową, sprawdzi, bardzo dokładnie nas prześwietli pod kątem tego, jak często braliśmy kredyt i czy w ogóle w naszej historii braliśmy już takie kredyty. Arturze, wiemy już, czego nie robić, jeżeli chcielibyśmy w przyszłości wziąć kredyt, a jeżeli chcielibyśmy poprawić naszą zdolność kredytową albo historię kredytową, to co powinniśmy zrobić albo jakie kroki już teraz powinniśmy podejmować, by w przyszłości bez trudu móc taką pożyczkę po prostu wziąć?
No to przede wszystkim należy sobie uświadomić to, że brak historii kredytowej wcale nie jest lepszy, aniżeli lekko negatywna historia kredytowa, chociażby, nie wiem, mamy jakąś pożyczkę, kiedy podwinęła nam się w jakimś miesiącu noga, bądź też zapomnieliśmy spłacić jakąś ratę. Zdecydowanie warto chociażby wziąć sobie kartę kredytową, która nawet nie generuje kosztów, ale gdzieś tam nią płacimy w sklepie i buduje nam się ta historia kredytowa. Natomiast oczywiście należy pamiętać o terminowej spłacie. Z innych rzeczy należy zdecydowanie nie przekraczać żadnych limitów kredytowych, które zostały nam przyznane, bo to też negatywnie wpływa na scoring. Natomiast warto też pamiętać o tym, żeby regularnie sprawdzać sobie ten scoring. Mamy do tego prawo raz na pół roku za darmo i warto z tej możliwości skorzystać. Oprócz tego należy pamiętać, że nie ma czegoś takiego jak wyczyszczenie negatywnej historii w biku, natomiast jest taka opcja, że te negatywne wpisy, które na nasz temat powstały, można w pewnych wypadkach sobie usunąć i wyczyścić je. Chociażby po pięciu latach od spłacenia całego zadłużenia mamy możliwość wycofania zgody na przetwarzanie informacji i ta informacja właśnie po tych pięciu latach zginie, co też nie negatywnie, tylko pozytywnie wpływa na nasz scoring. I zdecydowanie warto też sprawdzać, czy instytucje, które przekazują głównie te negatywne informacje na nasz temat, ale też pozytywne, bo te pozytywne jakby budują ten scoring na plus, przekazują przede wszystkim poprawne dane, bo zdarza się oczywiście, że mogą przekazać negatywne informacje na nasz temat.
I to też jest, mam wrażenie, bardzo ciekawa i bardzo ważna informacja, którą warto sobie zapisać, no bo wielu naszych znajomych może powiedzieć, nigdy w swoim życiu nie bierz kredytu, bo to jest pętla na szyję. Nigdy się z tego nie wywiążesz. Ale tutaj, jak się okazuje, wzięcie być może mniejszych kredytów, wzięcie takich bezpiecznych kredytów, na przykład zero procent albo kredytów, które w stu procentach jesteśmy w stanie spłacić i to bardzo szybko, może sprawić to, że ta nasza historia kredytowa będzie lepsza.
Tak, bezkosztowe kredyty, raty zero procent, limity w kontach, które nawet nie będą wykorzystywane, ale nic nas nie kosztują, budują naszą historię i zdecydowanie lepiej mieć taki kredyt, który jesteśmy w stanie obsłużyć i obsługujemy go terminowo, lepiej działa, aniżeli brak wpisów. Zdecydowanie B I K i banki bardziej lubią kredytobiorców, którzy mają historię, aniżeli takich, którzy są dla niego po prostu nieistniejący.
Jak się okazuje, historia kredytowa, czyli tak zwany scoring, jest niezwykle istotny i nawet możemy sobie nie zdawać sprawy z tego, jak bardzo to może odbić się pozytywnie albo niestety negatywnie na na przykład naszym przyszłym kredycie, na przykład takim zdecydowanie większym, hipotecznym.
Tak, zdecydowanie dla banku wiarygodnym źródłem informacji jest informacja o kliencie, która jest kierowana do banku z B I K-u i tam można znaleźć dotychczasowe doświadczenia kredytobiorcy ze zobowiązaniami no, kredytowymi. I nawet jeżeli nie planujemy w najbliższym czasie zaciągania jakiegoś większego zobowiązania finansowego, chociażby kredytu hipotecznego, to na pewno zdecydowanie przyda nam się w przyszłości dobra historia kredytowa, którą warto już teraz zacząć budować.
Artur Radomski, autor projektu internetowego finansowa kropka t v, był razem z nami. Arturze, wielkie dzięki za to spotkanie i za tę rozmowę.
Również dziękuję i wszystkim życzę miłego popołudnia.
Dziś sporo o kredytach mówimy w audycji Dajesz Radę, no i nie da się ukryć, że po kolejnych podwyżkach stóp procentowych w mediach pojawia się wiele artykułów o fatalnej sytuacji osób, które spłacają kredyty. A ponoć podwyżek możemy spodziewać się w przyszłości jeszcze kilku. Czy warto w tej sytuacji zaciągać zobowiązania finansowe, a może warto nadpłacać ten kredyt, który już zaciągnęliśmy? Odpowiedź na te pytania pomoże nam uzyskać kalkulator oprocentowania kredytu hipotecznego przygotowany przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, o którym już teraz opowie nam Anna Depczyńska.
Do niedawna, przez prawie cały okres pandemii, osoby spłacające kredyty były w dobrej sytuacji. Tomasz Jaroszek, ekspert platformy edukacyjnej Kapitalni kropka org.
W momencie obniżenia stóp procentowych do tych prawie zerowych poziomów przez prawie cały okres pandemii mieliśmy stopy na poziomie właściwie zero, czyli taki już najtańszy możliwy kredyt z tej perspektywy ruchomej, no bo kredyty składają się z marży i z tej części ruchomej, na którą mają wpływ stopy procentowe, tak w dużym uproszczeniu. Więc patrzymy na to, czy marża banku, która jest stała przez cały kredyt, była relatywnie niska, no i patrzymy na to, jakie są stopy procentowe, jaki jest ten koszt. No i teraz jak zaciągaliśmy wcześniej kredyt, to ta marża z nami zostaje do końca kredytu.
Ale ta część elastyczna zaczyna się robić coraz droższa.
Dzięki kolejnym podwyżkom stóp procentowych.
Bank nam wysyła aktualizację, harmonogram, że w związku z podwyżką stóp procentowych teraz rata wyniesie tyle i tyle. I to dotyczy wszystkich kredytów, czyli tych, które my już spłacamy, bo to jest taki koszt obsługi tego kredytu, i tych, które będziemy dopiero zaciągać. Czyli jak dzisiaj pójdziemy do banku, no to te kredyty już siłą rzeczy będą z naszej perspektywy droższe niż jeszcze kilka tygodni temu.
Warto wykonać symulację przyszłych rat. Tomasz Jaroszek poleca kalkulator oprocentowania kredytu hipotecznego przygotowany przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
Fantastyczny kalkulator dla hipotek. Tam można sobie pięknie wyliczyć, jaki mamy kredyt, kiedy go zaciągnęliśmy, z jakimi parametrami i tam jest pokazany wpływ stóp procentowych na ten kredyt, czyli bardzo dokładnie można do swojego kredytu zobaczyć, co się stanie z naszą ratą, jeśli na przykład Narodowy Bank Polski ze swoją Radą Polityki Pieniężnej powiedzą jeszcze na przykład trzy razy, że podnosimy stopy. Więc żeby już być troszkę gotowym, jakie to będzie mniej więcej obciążenie dla naszego budżetu domowego, jeśli to będzie seria podwyżek.
Taka symulacja może się przydać nie tylko osobom, które mają kredyt hipoteczny i chciałyby wiedzieć, w jaki sposób będą kształtować się ich raty, mówi Agnieszka Majchrzak z U O K I K.
Na pewno kalkulator finansowy przyda się tym osobom, które mają kredyt hipoteczny, ale myślą o nadpłacie i nie wiedzą, czy bardziej opłaca im się na przykład nadpłacając wybrać skrócenie okresu kredytowania, czy zmniejszyć raty kredytowe.
A kiedy warto pomyśleć o nadpłacie kredytu?
Wtedy, kiedy oczywiście posiadamy wolne środki finansowe. Nasz kalkulator finansowy pokazuje dwa warianty wcześniejszej spłaty, czyli wtedy, kiedy obniżamy przy nadpłacie wysokość raty kredytu, albo wtedy, kiedy skracamy okres kredytowania, a rata jest na takim samym poziomie.
Kalkulator oprocentowania kredytu hipotecznego znajdziemy na stronie finanse kropka uokik kropka gov kropka p l. Są tam już przygotowane przykładowe symulacje, gdy znamy na przykład parametry przyszłego kredytu albo gdy planujemy nadpłatę zaciągniętego już zobowiązania.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój podcast i zapisz się na newsletter na stronie finansowa kropka t v. Zapraszam Cię również na kanał YouTube Finansowa T V. Słyszymy się już w następną środę. Cześć!